Przemysław Kanarek i Michał Kołodziejski w ramach nieco wcześniejszych obchodów Dnia Dziecka w Szkole Specjalnej nr 112 pojawili się na organizowanym przez szkołę festynie. Młodych uczniów obdarowali balonami, lizakami i czapeczkami Warty oraz wzięli udział w licznych zabawach.
Panowie jeszcze przynieśli takie tutaj piękne niespodzianki, bo ćwiczą w klubie poznańskim Warta. Jeszcze jeden.
Brawo!
Pani Agnieszka Sawicka! Brawo!
Na pewno pewnego rodzaju odskocznia, fajnie się spotkać z takimi ludźmi. To naprawdę napawa tak naprawdę optymizmem do życia, takie spotkanie. Bo niektórzy mają gorzej, a i tak sobie dają radę fantastycznie moim zdaniem. A co do meczu, no jesteśmy myślami teraz jeszcze po degradacji Polonii, tak naprawdę. Polonii Warszawa jest szansa na utrzymanie i głęboko w to wierzymy, że zdobędziemy w najbliższych meczach punkty.
No właśnie, ten mecz ostatni prawdopodobnie przesądzi, czyli ostatni mecz w całym sezonie i to na wyjeździe o waszym utrzymaniu.
Tak, no, myślę, każdy mecz jest ważny, a ten ostatni myślę, że będzie taki decydujący. No, my, mam nadzieję, zdobędziemy komplet punktów i na to się przygotowaliśmy i tak ciężko pracujemy, żeby to się spełniło. Myślę, że Okocimski też łatwo nie złoży broni, bo w ostatniej kolejce przecież pokonali wysoko, nie będę już mówił, pokonali wysoko przeciwnika. I myślę, że walka będzie do końca, tak jak w Ekstraklasie.
Dziękuję.